Blada różo z Palatynu, krucha jak tamta z term Karakali. Co mówisz, zapisuję. Nie słowa, szmer w okolicach lewej komory. Wiatr, który głaszcze ci płatki tarantellą u zbiegu R. Nie jesteśmy obojętni na ten kicz w kurzu banału. Dobre dni płyną żyłami podziemnego miasta, niewidzialny dzwon zastyga w upale i światło przed wieczorem opiera się o cegły pałacu. Klęka niebo, kruszy się wąska cegła, pszczoły pracują w skupieniu. Ty, lekko kołysząc biodrami, trwasz. I triumfują w tobie zapomniane imiona. Cóż mogę, skoro wyłowił cię obiektyw? Trzeba mieć jakiś puch, nektar na czarną godzinę, jakiegoś Rilke, bez którego nie ma życia ani śmierci. Mówiąc szczerze, sami jesteśmy na świecie. W tej macierzy, w tej matni. Twoja przezroczysta skóra, mój nieprzytomny wzrok. Wstydu róż i smakuje to porozumienie, jak stopą pył z alabastru, jasnej wyspy pośród bazaltowych płyt. Różo, Rzymianko. Na Piazza Margana pod parasolami Trattorii Angelino przycupnęło szczęście. Nie przeszkadzamy mu, siadając obok. Białe frascati, czerwona szynka alla romana nie zaspokoją głodu. Wzrok wyszukuje linii papilarnych Goethego na pysznie zliszajonym murze wokół stróżującej Madonny. Robinia w pałacu Marganich triumfuje ponad dachem.
Bezszelestny duch miejsca kryje się w jej listkach. Przy sąsiednim stoliku w zupełnie innym życiu dwudziestolatka w czarnej bluzce bez pleców nie zaspokoi pragnienia, a mimo to oczarowanie tym, gdzie toczy się rozmowa i jak patrzymy sobie w oczy. Nasyceni, jakby kelner do przystawki dodawał nektaru. Rankiem przed fontanną di Trevi spokój, mgiełka nierzeczywistości, cisza przed burzą. Agenci w skórach wyprowadzają pierwszego dziś złodzieja monet, poławiacza cudzego szczęścia. A w południe, gdy wracamy od Jaro, jezioro Genezaret, tłumy pokornie stojące ze wzrokiem w wodzie w oczekiwaniu na cud, że kamienne konie ruszą wreszcie w tamtą stronę, a my z nimi młodsi, piękniejsi i urodzi się coraggio, odwaga przeciw nieznanemu. Bezcenna, jak mokry pieniążek na dnie złudzenia. Ktoś przytula mnie mocno, co godzina na innej ulicy. Strzeże i spać nie daje, wiedzie nas z tylu w pokuszenie i karmi hostią słońca jak złoty aureus, wyjęty przez Boga zza niebieskiej pazuchy.